Już ja mam.
Ej, a ty... Ona to
To jest Gabi, to jest Gabi stacja P K P.
E, to kiedyś w ogóle było?
Nie.
E, dziwne.
Co tam jest na górze?
To jest jakieś stare.
To stare, no.
To niech odnowią to. To tory w ogóle jakieś tu dziwne, jakieś coś porysowane, niezachowane. Ej, to trochę boli.
Co to jest?
Testingowi czarnej skarpety i białej skarpety to teraz.
No powiem wam, jak w Dubaju. Jak w Dubaju.
No ja...
Gdzie jedziesz?
E, do białego stoku.
Cieszysz się?
Jezu, na pierwszy raz.
Tak.
Ale masz podnietkę. <laughs>
A ja... Widzowie, hejtujcie Soda Pop.
Nie.
Tak.
No dobrze.
Hejtujcie jego.
Jedzie, patrz pociąg.
A czemu on nie pipczał?
Chodź, Gabrysiu, chodź. piętnaście. O, i tu szesnaście. Dzień dobry. Chodź.
Pa.
Wskakuj. O, i tam miejsce, które masz? Masz, są miejsca. Napisane są.
Gdzie?
Tak.
O, rower. A co? A to rower?
Co?
To rower?
Nie, to na do nóżek trzymania. Masz.
pięćdziesiąt pięć numer.
Co, dać przekąski? A picie dać? Napić się? Nie chcecie?
W sali od polskiego to było tak jak ten u dziadków i babci.
Widzicie? A tu jest taki, taki pociąg, jakbyśmy takim jechali właśnie, bo są przedziały, a tutaj, a tutaj nie ma, bo są, wszystkie były miejsca zajęte. No właśnie tak, chcieliśmy w takim jechać, ale są wszystkie miejsca były zajęte, wiesz? Nie było wolnych miejsc, żeby kupić. Tak, żeby wszyscy razem siedzieć. To jest taki prawdziwy pociąg, wiesz? Idź, przyciskaj tu zielony.
Tak, tak przetrząsnęły.
Powoli. O! Czekaj, nie ma, nie ma, żeby usiąść tak. Co się stało? A tu nie będziemy siedzieć, nie? Czy chcecie przy takim usiąść? Co? Tu dwie strony otwiera się.
Ale tu jest ten.
A, drugie. A, bo tu się otworzyło. Tu. A, ale... No, powiedz dla widzów, jak jest.
Dobrze jest, dobrze jest.
Co tam wygrałeś? Czekaj, no weź. No weź, weź.
O, Wasilku. Minęli się.
Wygrał. No stój.
O, plaża tam u babci. Tam. Proszę, wychodź, Gabrysiu, pierwsza. Powolutku. O.
Gabi.
O, jest dziadek. Jest dziadek.
O, idzie. To patrzy się do góry.
Turyści. Turyści, cześć.
Cześć, dziadek.
Cześć. A ty co? Pomóc coś?
Nie.
Można tędy było przejść. No już idziemy tutaj. Jak się jechało?
Ale jaki ładny ten jest.
No.
Jaki ładny stacja, jaka ładna.
No.
Wyremontowana, no.
Jak się jechało, Gabi? Fajnie?
Ale ładna rzeczywiście. Wyremontowana, no.
Widziałeś, jaki mamy dworzec? Po czasie przyjechał. Dużo ludzi chyba, co?
Bardzo dużo ludzi, no.
To do Krakowa leci.
On z Wilna jedzie. Tak. O, ładnie tu.
Ale to, to się nic nie zmieniło.
Nie, ładnie. Już nie kojarzę.
Mhm. I jak podróż?